Wczoraj, rozpoczynając czas Wielkiego Postu, dowiedzieliśmy się, kim jesteśmy. Z jednej strony ten proch, który pozwoliliśmy sobie posypać na głowę, on mówi, kim jesteśmy i do czego wrócimy ostatecznie. To sam Pan Bóg mówi, prochem jesteś, proch, prochem się staniesz, do prochu powrócisz. To jest o naszej ludzkiej kondycji. I to ten znak ma nas poprowadzić, można powiedzieć, od razu. Od razu na początku drogi Wielkiego Postu do istoty tego, kim jesteśmy, znaczy do pokory. Do jedynego szczytu rozwoju życia. Pokora jest tym szczytem, nie ma innego. Dlaczego? Bo Bóg jest najpokorniejszy z pokornych, a my jesteśmy na Jego obraz stworzeni. Uznać to, że jestem tym, kim jestem. Jestem człowiekiem, ulepiony z prochu, powołany do wielkich rzeczy, ale proch jest dalej prochem. I kiedy człowiek zgrzeszył, to postanowił, że nie, nie zgadzam się na bycie człowiekiem. Chciałbym być jak Bóg. I powrót, do którego Bóg nas zaprasza, to jest do uznania tego, kim jestem. Bo wtedy będę żył według zamysłu Bożego. Wtedy można powiedzieć, będę pełnił wolę Bożą. Stanę się tym, kim Bóg pragnie, żebym był. Ale w tym byciu prochem jesteśmy kochani w taki sposób, w jaki trudno nam sobie nawet wyobrazić i przyjąć. Bo Wielki Post w tej drugiej części odniesie nas do krzyża. Tam nas poprowadzi. I tam powie nam o tym na nowo, kim jesteśmy. Jesteśmy tak ważni dla Pana Boga, że On, Bóg nieśmiertelny, jest gotowy umrzeć. Żebym ja był naprawdę szczęśliwy, czyli żył Nim. Bo skoro tu jest wewnątrz mnie Jego obraz, to jest, można powiedzieć, taka matryca. To ja chodzę całe życie po tym świecie i szukam, żeby to się spełniło. I czasem znajdę, czasem pobłądzę, czasem zgrzeszę. Ciągle chodzę i szukam. Ciągle chodzę i jestem taki głodny, żeby to się spełniło wreszcie. Ale dzisiaj w tym kolejnym kroku mamy Bóg nam pokazuje na nowo, kim jesteśmy i możemy zobaczyć, co jest w nas tak naprawdę, jak On nas kocha. Że nasze życie nie jest fatum. No nic, trzeba je jakoś przejść. Na większość rzeczy nie mam wpływu, to się to po prostu nie. Bóg mówi dzisiaj, kładę przed tobą życie i śmierć, szczęście i nieszczęście. nieszczęście. Wybieraj. Człowiek ma zdolność wybierania i w tym jest jego wolność. Nie w tym, że może robić sobie co chce, tylko w tym, że wybiera. I co wybiera? A co mu służy? Co mnie prowadzi do celu? Co mnie prowadzi do tej matrycy we mnie, która sprawi, że będę szczęśliwy? Co mnie do tego prowadzi? Ja wybieram. Jest wiele dróg, ale jedne prowadzą do życia, a drugie do śmierci. Jedne do szczęścia, inne do nieszczęścia. Bóg mówi, ja nie chcę marionetki. Ja nie chcę kogoś, kto musi, powinien, tylko wybieraj, co chcesz. I pamiętamy, Jezus ciągle o to pyta. Co chcesz, abym ci uczynił? Czego pragniesz? Za czym tęsknisz? To jest na nowo spojrzenie, kim ja jestem. Tak kochany, proch, ale tak kochany, że mogę wybierać. I Bóg dzisiaj nie mówi, bo jeśli nie wybierzesz po mojemu, to niech cię ręka boska. Bóg tylko mówi, jeśli nie wybierzesz życia, to to ma swoje konsekwencje. Jeśli się odwrócisz, nie usłuchasz, bo Bóg jest życiem. Jeśli zbłądzisz, On to mówi, będziesz oddawał pokłon obcym bogom. I każdy z nas ma takie swoje małe ołtarzyki gdzieś w sercu. Oświadczam wam, że na pewno zginiecie. Nie dlatego, że ja was ukarzę, tylko po prostu to jest naturalna konsekwencja. Bo albo idę za życiem, albo za śmiercią. Jak idę za śmiercią, no to jaki jest koniec? Śmierć. Wybierajcie więc życie. To jest tęsknota Pana Boga. Bóg też mówi o sobie oczywiście. Wybierajcie życie. Ja chcę, żebyście wybierali życie. Bo ja wszczepiłem w was taki kompas, który go szuka. Ale ponieważ po drodze wydarzył się grzech, to ten kompas jest trochę jak rozmagnesowany i ta igła nie zawsze pokazuje północ. Nie zawsze pokazuje pewny kierunek. <clears throat> I dlatego ja wybieram, szukam.
Jak z tym kompasem, gdzie jest północ? Jak w radiu czasem szukam, gdzie jest ta fala. Z tym, co chcę usłyszeć, gdzie jest to Jego Słowo, Pana Boga. I On posłał na świat swojego Syna. I Jezus dzisiaj nam mówi, co nas doprowadzi do Niego. Gdzie jest ta igła? Gdzie jest północ? I to jest trudne, bo Syn Człowieczy będzie wiele musiał wycierpieć. Będzie odrzucony i zostanie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. I teraz mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, znów jest wolność, jeśli ktoś chce, to to jest droga. To to jest droga. Niech weźmie krzyż swój, niech weźmie swoje życie i niech idzie za mną, bo ja idę do Ojca. Jeśli ktoś chce iść za mną, jeśli ktoś chce iść do Ojca, to niech idzie za mną. Niech wybiera w życiu to, co sprawi, że pójdzie za mną. I widzimy, i może o tym jest Wielki Post, że czasem będzie to wybieranie czegoś, co jest trudne, co idzie na przekór moim ludzkim pragnieniom do życia takiego, które płynie, łatwego, przyjemnego. Chcemy tego. To jest jasne. Ale ponieważ jest w nas to ta rana, grzech, która rozregulowała kompas, to czasem potrzebuje wybierać inaczej, niż chciałoby się tak naturalnie pójść, bo byłoby wygodniej, bo byłoby na skróty. I każdy z nas ma swoje takie skróty w życiu. I nawet wyczuwamy, że tutaj byłaby dobra droga, ale ja, tu jest przyjemniej, tu jest szersza droga, tu jest łatwiejsza, może tędy pójdę, może też dojdę. Ja tak czasem jak po lesie chodzę. Tutaj chyba będzie szybciej do wyjścia, ale ta jest taka lepiej udeptana, to może pójdę tędy. I się okazuje, że się chodzi w koło, bo jest łatwiejsza, ale nie dochodzi się do celu. Ja potrzebuję przekroczyć siebie. Ja potrzebuję wejść w pewne, no właśnie, umartwienie, wyrzeczenie czegoś, mojej woli, moje, mojego pójścia po, po łatwiejszej drogie, drodze, żeby dojść do celu. Żeby dojść do celu. A celem jest On, spotkanie z Nim. To jest ta nagroda, o której wczoraj Jezus mówił. Niektórzy już sobie odebrali swoją nagrodę, ale my zmierzamy do tej, którym, którą Bóg daje. A tą nagrodą, i ona już jest teraz, to jest On sam.